Cześć, witajcie, ja jestem Starlaixy i dzisiaj gramy w Wiedźmina trzy.
Twoje bohaterskie.
Będziemy robili dzisiaj e, zadanie o wysoką stawkę, wreszcie będziemy grać w Gwinta i naprawdę będzie super, bo Gwint wiadomo, że jest zajebisty.
Nie ma sensu martwić, króla nie będzie. Niech zasad?
A, no i wreszcie jest chłodno na dworze, więc wreszcie wam, mam nadzieję, nagram konkretny odcinek z Wiedźmina trzy.
Słyszałem, że można tu zagrać o wysoką stawkę.
Najpierw to trzeba mieć czym. Niech pokaże karty. Karty w porządku, a na wpisowe ma?
No mamy.
Ma.
No dobrze. Niech poda imię, to dostanie bilet wstępu.
Geralt z Rivii.
Geralt z Rivii. Rozgrywka zacznie się niedługo, ale najpierw musimy pozbyć się hołoty. Niech poczeka.
Okej. No, więc naprawdę mamy sporo tych kart, więc spokojnie myślę, że damy radę.
Tylko uczestnicy turnieju, reszta won!
Mi się chyba nawet wszystkim udało zagrać w Gwinta, więc nie ma o to się martwić, myślę.
Zapraszamy pojutrze.
Teraz taki test ogólnie gra mi będzie działać, bo jest teraz chłodno faktycznie. Teraz specjalnie zostawię okno otwarte.
No proszę, Geralt z Rivii. A już myślałam, że to będzie bardzo nudny turniej.
A teraz kogo my tu mamy? Zostawiłem okno otwarte, więc
Ogrywanie rolników, rzezimieszków i fałszywych arystokratów nie dałoby mi aż takiej satysfakcji.
wreszcie chyba nagram jakiś konkretny odcinek z tej gry.
My się znamy?
Powiedzmy, że mamy wspólne znajome. Słyszałam o tobie dużo dobrego, ze szczegółami.
Hmm, w takim miejscu jak tutaj taka rekomendacja może niepokoić. Jak masz na imię?
Sasza.
I jak dalej? Albo może od razu powiedz, jak naprawdę się nazywasz.
W takim miejscu jak to, Sasza musi ci wystarczyć.
Oczywiście, tak łatwo nam nie powie całej prawdy.
Widzę, że znasz całe towarzystwo. Często bywasz w Pasiflorze?
Czasami można mnie tu spotkać. Nie kojarzę wszystkich graczy, ale... To Patrick Hazelnut. Te trzy nigdy go nie odstępują.
Znałem kiedyś mężczyznę, który zatrudniał dwie zerrikańskie wojowniczki jako obstawę, ale one chyba...
No chyba to nie takie.
Mają inne talenty. Ten niziołek to Bernard Tule, rolnik. Podobno gra dla przyjemności, ale każdy chce wygrać, prawda?
A na tego lepiej uważaj. Niespecjalnie przepada za <laughs> takim jak ty. To właściwie zabawne, bo Phineas sam jest półelfem.
No, czyli jest takim hipokrytą, można by rzec.
No a o hrabim Tybalcie musiałeś słyszeć. W końcu to on jest organizatorem turnieju.
Nie, nie słyszałem.
Podobno jest bajecznie bogaty. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale na pewno było go stać na tytuł hrabiowski.
Dobra, do zobaczenia później.
No dobrze, do zobaczenia później.
Spróbuj porozmawiać z innymi graczami, zanim turniej się rozpocznie. I tak musimy poczekać na hrabiego Tybalta.
Wiecie co? Jest taka pewna rzecz, która mnie nie, niepokoi i mam nadzieję, że to czasem nie wpłynie źle, do tego stopnia, że nie będę wam dzisiaj mogła niczego wrzucić, ponieważ mam problemy z internetem niestety w laptopie. Mam nadzieję, że jakoś to ogarnę.
Nigdy cię tu przedtem nie widziałem.
To z nim nie mogę pogadać jednak. Chwila. Gdzie mamy?
Nudzę się. Dałabym ci zniżkę za te...
A, mamy tego.
Też jestem tu nowy.
Niziołka.
Całe wieki zajęło mi uzbieranie wpisowego. Na pieczarkach trudno się dorobić.
Naprawdę jesteś rolnikiem?
A co, nie wyglądam? Mam hodowlę kawałek za miastem. Całymi dniami mógłbym siedzieć i patrzeć, jak rosną.
A co z zapachem?
Jakim zapachem? No, pieczarki pieczarkami, ale czasem trzeba się wyrwać. Moja pani zaraz w płacz, że mnie tu w Novigradzie zatłuką. Ale mówię jej, Hortensio, taka okazja, najlepsi gracze, najrzadsze karty, no to już musiała mnie puścić.
On coś kurde kręci, nie? Sam rano jest.
Powodzenia.
Wzajemnie. O, i to jest prawdziwy duch gry. Za to ten półelf o tam od jakiegoś czasu już morduje mnie wzrokiem.
Hmm. No, coś kręci. Dobra. E... A z nim mogę pogadać, a nie z tamtym.
Przepraszam, ale muszę się skupić przed rozgrywką.
Właśnie widzę.
Właśnie widzę.
Na pewno lepiej na tym wyjdę niż ty na rozmowach z Saszą. Na twoim miejscu bym na nią uważał.
Okej, ostrzega nas przed Sasą.
Ale styl. No styl to ma Stella z Wings.
Czego?
Często bierzesz udział w turniejach?
A ty co? Chcesz mnie wymacać jak dziwkę, zanim się zdecydujesz? Może ci jeszcze karty pokazać albo chujem zamachać.
Ech. Jak ja takich nie lubię.
Zobaczę twoje karty, kiedy zagramy.
Tak wysoko raczej nie zajdziesz, mutancie.
O, inaczej byś gadał, gdyby na ciebie Novigrad polował. A coś mi mówi, że mógłbym polować, biorąc pod uwagę to, że jesteś półelfem.
Witam wszystkich na zamkniętym turnieju gry w Gwinta. Przez zamknięty rozumiem nie tylko elitarny charakter tej imprezy. Każdy, kto opuści teren Passiflory przed zakończeniem rozgrywek, zostaje zdyskwalifikowany. To zasada numer jeden.
Okej.
Zasada numer dwa, trzy i cztery. Żadnych awantur, nieczystych zagrań i magicznych sztuczek. Gramy o złote figurki. Zwycięzca dostanie wszystkie oraz nagrodę pieniężną dziewięciokrotnie wyższą od wpisowego.
No, kusąca.
Jak łatwo policzyć, zgłosiło się dziewięciu graczy. Turniej podzielony zostanie na trzy rozgrywki. Finalista zagra ze mną.
Okej.
Pary przeciwników będą wybierane drogą losowania. Proszę o odczytanie porządku pierwszej rozgrywki.
Ksio! Phineas i Tim Knot. Patrick Hazelnut i Harald Fetterbuns. Gerwald z Rivii i Bernard Tule.
No proszę, ale się złożyło.
No, pokona cię Gwinta.
Bramble Frutenstrach i Madame Sasha.
Okej, no czyli jest ośmiu zawodników. Ja ciekawe, co by było, gdyby było siedmiu zawodników, gdybym ja się nie zapisała.
Wspaniale.
To ciekawe, co wtedy.
Życzę wszystkim przyjemnej rozgrywki.
Jak wtedy byście rozegrali Gwinta, gdyby było tylko siedmiu zawodników? Ja rozumiem, że wtedy jedna osoba i tak musiałaby odpaść. Zrezygnować z turnieju. A tak to co mogą zagrać.
No wreszcie się zaczyna. Będę miał co opowiadać Hortensji i dzieciakom przez rok. Grajmy!
Dobra, i teraz, kurde, mam nadzieję, że ja z nim wygram, bo to już będzie oczywiście trudniejsza elita. Trudniejszy przeciwnik do pokonania, muszę sobie trochę lepiej rozplanować te moje karty. Tak myślę, co by czasem się nie pozbyć niebieskich pasów może. Wiecie co? Chyba tak zrobię. I zostawię sobie głównie karty takie. Dobra. Mm. Gęstą mgłę chyba zostawię. Bo możemy zaczynać. Pozbyłem się niebieskich pasów, bo będę głównie skupiać się na kartach oblężniczych.
Okej. Hmm. Nie wiem, czy ta gęsta mgła mi się przyda, ale z drugiej strony nie mam żadnych kart, oble- żadnych kart w drugim rzędzie, więc teoretycznie się może przydać. Dobra, chyba powinno być okej, gramy. Zobaczymy, jakie on będzie miał karty. A czemu ja zaczynam? No wolałbym, żeby on zaczynał. Spiega sobie akurat zostawię na kiedy indziej. Kurde, ma Walacha, oczywiście. Ja chyba spasuję. No ma Dijkstra oczywiście też. Ale ja chyba naprawdę spasuję. Choć kto wie, co on za chwilę tego nie zrobi. On będzie, tak, on będzie ewidentnie pasował. No to ja też pasuję. Kurde, manekin. Wolałem coś innego, szczerze mówiąc. Tak szczerze mówiąc, to trochę jest lipna sytuacja. Dobra, musimy użyć Dijkstry. Jakiegoś kurde spiega bym chciał, no. A nie ma. Nie ma i to kurde niestety może być moja zguba. To jest on ma kurde tą kartę dowódcy. Oj, możemy to przegrać. Co prawda mam Jaskra. Jaskry mi powiększy wartość, ja sobie powiększę wartość kart oblężnicych, no ale on mi tę kartę oblężnicą może spalić, to już wtedy nie będzie przyjemne. A on widzę, kurde, niestety niczego nie będzie miał na drugi ząd. Coś czuję, że może sobie przywrócić tą kartę medycką. Aaaa, <laughs> dlaczego? Musiał mieć tą pozogę. Kurde, nie ma żadnych kart oblężniczych. A to oblężniczych, na kart na drugi ząd. Tylko to jest wszystko, kurde, skubany pakuje w pierwszy ząd.
Nie! Nie, kurde, przegramy to. Naprawdę zaczynam czuć, za to przegramy. Serio? On mi może wszystkie spa... Ja myślałem, że... O, przegraliśmy.
I jak poszła pierwsza?
Wygląda na... Dobrze.
Nie, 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 wiecie co, nie, słuchajcie. Wiecie, ja zwaliłam. Ja zwaliłam, ja wam teraz wytłumaczę, dlaczego ja zwaliłam. Który to będzie, kurde, zapis? Kurde, nie wiem. Nie, to chyba ten, bo to jest chyba przed grą w Gwinta. Ja zwaliłam sprawę.
Odkrycie Wiedźmina nie było łatwe.
Ja wam teraz wytłumaczę, dlaczego ja zwaliłam sprawę.
Dzięki połączonym wysiłkom Yennefer
Bo ja, kurde, grałem kartami oblężniczymi i to był błąd, ale kurde, myślę, bo ja myślałem, że z tymi kartami oblężniczymi to będzie tak, że on może mi jedynie spalić tylko te, które już będą tam powiększone, rozmo-, rozmnożone, a to nie tak działa, on może spalić każdą mi kartę oblężnicą, tą kartą.
się, że najbrzydszy człowiek na świecie wcale nie to Baba, to pod takim mianem był znany, zdradził Geraltowi
Więc... E, a to on może mi spalić kartę oblężnicy powyżej dziesiątki.
na wyspie Mgieł.
Więc wiecie co, ja mam inną taktykę. Na tą rozgrywkę ja będę musiała... Ja będę musiała specjalnie na tą rozgrywkę
No wreszcie.
usunąć kartę oblężnica. I tak zrobię. Ja usunę kartę oblężnica. Dobra, zostawię może niektóre, ale dodamy rębacy. Co jeszcze dodamy? Dodamy może Keirę i Sile. I Detmolda. I Vesemira. To nie, to wiecie co, chwila. Yy, usunę Keirę. Sile też. I dobra. I chyba w taki sposób to rozegramy, myślę. Już teraz nie będzie miał takiego haka na mnie. No i już wiem, że nie ma w ogóle sensu używać e, gęstej mgły. No nawet, tak, nawet teraz karty wydają się lepsze. Dobra, i nie będę niczego zmieniać. Ewentualnie może to cackający mróz, bo nie, nie przyda się. Hmm. Kurde, wiecie co, ja bym chciała Jaskra, tak szczerze mówiąc. Dobra, nie, nie gramy kartami oblężnicami.
Teraz nie mam oblężnicy, więc teraz może... Kurde, a... Z... Zapomniałem zmienić dowódcy. Jestem, kurde, chciałem Foltesta zmienić na tą rundę. Tego nie zrobiłam. Ajajaj. Zapomniałam o tym. No to dupa. No to dupa, naprawdę. Dupa, dupa blada. Dobra, ale teraz może coś z szpiegami, bo ja sobie, te, ja sobie tych szpiegów przywrócę medycką. I wiecie co? Pasujemy. Mam tylko nadzieję, że tego nie pożałuję. Ale wydaje mi się, że to może spasować. Albo i nie, kurde, jednak będzie grał do końca. Cholera, nie! Myślałem, że spasuje, jak poprzednio. Dobra, ale my będziemy mieć aż trzech spiegów. Kurde, i teraz nie wiem, on może spasować. I pewnie spasuje. Albo i nie. Kurde, będzie grał do końca? Nie, spasował ostatecznie. Skubany. Dobra, teraz zgramy do końca, więc bierzemy się za spiegów. Dobra, mamy manekina jeszcze w razie czego. Jak ja bym chciała Pozogę mieć. Pozoga by się teraz bardzo przydała. Pozoga i Yennefer. Jeszcze. Oj, dobra, jeszcze medycką mogę zabrać e, tego. Znaczy, manekinem mogę zabrać medyckę, więc będziemy sobie mogli przyzwać e, dwóch szpiegów. Ewentualnie. I tak chyba zrobię. Bo on chyba już mi na szczęście nie zabierze szpiega, mam nadzieję. No teraz cię zmiażdżę. Dobra, okej, mamy... Znaczy dobra, i tak mi się w sumie raczej gęsta mgła nie przyda. Znaczy nie przyda mi się e, karta pogodowa, bo i tak e, nie mam nic na gęstą... Znaczy nie mam nic na drugi ząd.
Dobra, i teraz mamy kurde przewagę. Teraz mamy przewagę. I teraz to się kolego zabawimy. Dobra, Flippera za drugi ząd, ale ona jest unikatowa. Dobra, kolego, przegrałeś. Teraz, teraz go pokonam. No to teraz, teraz spokojnie damy radę, proszę bardzo. I jeszcze za to, jak żeś mnie potraktował, to się z przyjemnością zemszczę. Dobra, rybaca mam na drugi ząd, tego ustawimy. Weźmiemy tą kartę i ustawię pasy. I zemsta będzie słodka. Jest Foltesta użyję. I tak już mi nic nie zrobi. Proszę bardzo. No, tutaj, widzicie, tutaj faktycznie trzeba było dobrej taktyki użyć.
Gratuluję.
Ja zapomniałem o tym, że on ma tą kartę na kartę oblężnica.
Szkoda, że tak przy pierwszej partii. No, ale to tylko gra. Najważniejsze, żeby się dobrze bawić.
To pamiętajcie, że jak z nim gracie, istotne jest to, żebyście usunęli tę kartę oblężnica. To jest taktyka na niego. Nie usuwajcie wszystkich, ale większość usuńcie.
I jak poszła pierwsza rozgrywka?
Nieźle. Widziałem, że ty też wygrałaś.
Mam wrażenie, że mój przeciwnik był pijany. Miał całkiem niezłe karty, ale...
Pewnie nie mógł się skupić.
Hmm, ciekawe dlaczego.
Hmm, może dokończymy tę rozmowę na osobności. Mam dla ciebie pewną propozycję. Spotkajmy się na tarasie na górze.
Dobrze.
Dobra, tak szczerze, tak szczerze, to tak szczerze teraz. Co ja lubię w kobietach z Wiedźmina?
Żyjemy w materialnym świecie.
Lubię w nich to, że są faktycznie kobiece. Mają tą, mają ten kobiecy vibe, mają tą kobiecą energię. To w nich lubię, a nie, że to są jakieś chłopcyce.
Jaku?
I właśnie to ja lubię w tych kobietach z Wiedźmina. To są faktycznie kobiece kobiety.
Dałbym ci zniżkę za twoje bohaterskie czyny, ale burdel mama.
I w wielu innych gr- grach mi takich kobiet właśnie brakuje. No, tak samo w bajkach, no w bajkach kobiety też wbrew pozorom są kobiece. Faktycznie, a nie, są takie chłopcyce bez przerwy, jak w Life is Strange.
Mm, <laughs> nareszcie sami.
To o czym chciałaś porozmawiać?
Nagroda w turnieju to fura pieniędzy. Nie wiem jak ty, ale ja wolałabym się upewnić, że nie trafią w niepowołane ręce. Trudno liczyć na szczęście, lepiej byłoby je stąd wynieść. Wiesz, taktownie, bez niepokojenia innych.
Hmm, nie tego się spodziewałem. Znaczy, nie sprawiałaś wrażenia...
Złodziejki? Rzeczywiście nie zajmuję się tym na co dzień, dlatego przydałaby mi się pomoc.
Dlaczego przychodzisz z tym do mnie?
Słyszałam, że Geralt z Rivii nigdy nie opuściłby kobiety w potrzebie.
Jeśli kobieta ma kobiecy vibe, to jak najbardziej.
A ja jestem kobietą, która pilnie potrzebuje tych pieniędzy.
A ty masz kobiecy vibe, więc...
Od kogo to słyszałaś?
Od Fringilli Vigo opowiedziała mi o waszych przygodach w Beauclair. Podobno można na ciebie liczyć w słusznej sprawie.
<laughs> Fringilla.
No dobrze, załóżmy, że ci pomogę.
Podzielę się z tobą pieniędzmi oczywiście.
A co jeśli to ja wygram turniej?
Wtedy będę miała dla ciebie inną propozycję.
Okej.
To jaki mamy plan?
Opowiem ci wszystko we właściwym momencie. Na razie po prostu zachowaj czujność. A gdybyś odpadł z turnieju, zostań do końca. Zobaczysz, będzie warto.
Oj, nie zamierzam odpadać. Jak odpadnę, to cofnę czas.
Brzmi to wszystko dość zagadkowo, ale niech będzie.
A cofnę czas magicznym wstaniem gry.
Świetnie, w takim razie wracajmy do pozostałych graczy.
Ja muszę wygrać. Nie ma, nie ma zaboli. To jest turniej Gwinta! Ja muszę być księżniczką w Gwincie. To z królową nawet.
Dokąd pędzisz, Farysie? Ciacho!
Zaraz, zaraz, ona mnie nazywała Farysem? Co to, to do kogoś innego ona mówiła.
Czas rozpocząć drugą rundę. Proszę o uwagę.
Madame Sasha i Gilbert z Rivii. Phineas i Harald Fetterbuns. Psia!
Życzymy przyjemnej rozgrywki i niech los zawsze wam sprzyja.
No, czyli teraz z Sasą będziemy grać, no to cóż. Albo ona, albo ja. Tylko wiecie co? Zagramy z nią w następnym odcinku. Tak wiem, że odcinek może niezbyt długi, ale szczerze, to ja nie mam aż tak dużo czasu znowu dzisiaj. A mam jeszcze Wings do nagrania, chcę oczywiście jeszcze dzisiaj na Wings, nag Wings nagrać na dzisiaj, no i kurde, te problemy z internetem mnie niepokoją, musiałbym to jakoś ogarnąć.
Oczyszczę może żmijowe.
Ale to, co mnie cieszy, to to, że nie ma problemu z Wiedźminem trzy, no wreszcie mi normalnie ten Wiedźmin trzy działa, wreszcie normalnie wam mogę tego Wiedźmina trzy nagrywać. Powiem tak szczerze, już mam ostatecznie potwierdzenie, że jest kwestia pogody. Teraz jest zimno i teraz jest faktycznie będą chłodniejsze dni, gdy będzie zimno. I teraz już normalnie ja te gry będę mogła nagrywać. Ja w ogóle wczoraj nagrałam e, piąty epizod ze Strażników Galaktyki na Dobrych Wyborach i nie było żadnych problemów. Grałam przez prawie za dwie godziny i nie było żadnych problemów. Żadnych ścin, Żadnych problemów tego typu jak ja, ja miałem w trakcie serii, no wreszcie normalnie mogłem w tych strażników grać. Więc to jest już takie ostateczne potwierdzenie, teraz już mi to Wiedźmin trzy to jest ostatecznie potwierdza, że te ściny to była wina pogody, przez to, że było tak ciepło na dworze, to niestety były te ściny, ale teraz gdy tych ścin nie ma, no to wreszcie normalnie można grać w te gry, no kurde w końcu chciałoby się rzec. No i to jest dlatego wracam ze seru z Wiedźmina trzy, tylko mam nadzieję, że z internetem uda mi się ogarnąć problemy. Bardzo będę musiał zresetować internet, tak mi się wydaje. Dobra, ja w tym momencie kończę, to będzie na tyle, bywajcie.